Dziewczyny, zobaczcie ten przepiękny model płaszcza. Ja sobie go tutaj zarzuciłam do kozaków, ale zaraz pokażę Wam kolor beżowy, jak się prezentuje na sportowo. Jak widzicie, tutaj kaptur oraz rękawy są w taką krateczkę. Mój dzidziuś właśnie psika, bo mi tutaj pomaga. Płaszczyk jest zapinany na zamek, związywany w pasie. Można sobie z niego zrobić 3/4 rękawek. Naprawdę, no, model super. Dziewczyny, teraz prezentuję Wam płaszczyk w kolorze beżowym z kratką. Założyłam go teraz sobie tutaj na sportowo. Zobaczcie, naprawdę przepiękny model. Długi rękaw, oczywiście sobie go tutaj podwinęłam, można sobie go rozwinąć. Krateczka zapinana na zamek, wiązana w pasie, posiada kieszenie.